Ale...
Chodź. Zobacz, jaki ładny konik.
No weź go! No ej, no sio, z drogi!
Ale ładny.
No wypadł!
Jaki ładny.
Ej, ja jadę! Patrz! Co za koń? Weź go przegnaj.
No, to sam się przegraj.
To ostatni samochód.
Ale ładny koń, ja cię kręcę.
Dobra, muszę trąbnąć, bo inaczej...
Nie, bo ci trzaśnie w- kopytem.
No to ty jak mam go ominąć?
Niech przejdzie. Stojże wreszcie, kurde, człowieku, chcesz, żeby ci rozwalił samochód?
Ty bo ja nawet z tyłu nic nie widzę.
Widzisz, widzisz go, wystraszył go odpierd...
Dzień dobry, Junior T V. Tu córka, która ile ma lat córka? Pięć lat. No trochę nie wygląda na pięć, ale <laughs> niech będzie. Jak robi kotek? A krówka? Krówka jak robi? Krówka miał? No jak robi krówka? Wow. A, a piesek? A kurczaczek? A baranek? <laughs> Baranek Sean? A jak robi baranek Sean? No, ładnie. A powiedz ja, ty, my, wy, oni, ona. Nie, jakoś tutaj inaczej było. My, wy, oni. O. Ojciec już tyle lat do szkoły nie chodził i zapomniał. Dobra, no, tata poprawi. Pomachaj do kamery. Zrób papa. No.
Słuchajcie, z tej strony Junior T V. Dzisiaj byliśmy sobie na takim stawie łapać tutaj rybki. Zajebiście, tu kłet jest. <laughs> Wyciągaj te ryby. Pokaż, co żeśmy dzisiaj złowili. Jednego karpika. No taki trochę. No i ile to może z pół kilo ma. Parę leszczy i kilka takich, nie wiem jak to, u nas się na te japonki mówi.
Ja to przybliżę. Pokaż mordę, karpiu. Jak się czujesz? Nie gwałć tych ryb, kurwa. To jest jeszcze małolaty, kurwa. Nie, no dobra. No nie wiem, chyba bierzemy te rybki, łupimy. A jak? No i będzie kolacja, nie? Także widzimy się w następnym odcinku, a na dzisiaj to tyle. Łapaliśmy oczywiście trochę na metodę spławikową i z gruntu.
Zbliżają się święta. No już pora myśleć o tych prezentach, nie? A tak pomyślałem, że może ktoś by był zainteresowany zakupem prezentu dla kogoś, bo moja mama teraz zaczęła tworzyć pewne rzeczy i teściowa też, także jeśli ktoś by chciał coś takiego zakupić, to możecie pisać do mnie na Instagram, który będzie w opisie, a ja już wam pokazuję, co to jest. Słuchajcie, mianowicie są to choinki. Ta akurat, ta duża jest z szyszek. Jest ona w kolorze złotym. Oczywiście jest jeszcze nieozdobiona, będą jakieś łańcuszki kolorowe i tak dalej. O, tak to widać bliżej. Jest i też mniejsza. Te, ta jest z makaronu akurat i ma takie perełki wlepione. Oczywiście to jest stożek. No one są jeszcze takie trochę może nie... No nie wiem, wyglądają dość ładnie, ale jeszcze będą dokładniej robione. To są takie prototypy tych choinek. E, ale oczywiście jak ktoś by chciał kupić, to mogę wam nawet podpisać, jeśli ktoś chce, od kogo, dla kogo się podpisać. Autograf, hehehe. No i tu macie taki stroik. Oczywiście tu jeszcze trochę szyszek brakuje, ale to będą też doklejone i pomalowane. Oczywiście wszystko będzie też dostępne w kolorze srebrnym. E, ta świeczka to też taka świeczka wymienialna, żeby ktoś nie myślał, że to jest cała świeczka. Ale to też jest mądrze zrobione, popatrzcie. Żeby nie, duże niby wosk skapuje. A tu jest taka świeczka. Hehehe. Nie no, <clears throat> powiedzcie tak szczerze, piszcie w komentarzach, czy ktoś by chciał coś takiego. Oczywiście możemy się dogadać tam, ja tam za jakąś, no tak, żeby się chociaż robota zwróciła. Robota, w sensie materiał, o, materiał. No i możemy się dogadać, także jeśli ktoś by chciał, to piszcie.
Piszcie mniej więcej, jakiego rozmiaru byście chcieli. Jakie. Także to było propos, te, propos tych ozdób świątecznych. A teraz wracam do siebie. Yy, słuchajcie. Teraz postaram się troszeczkę więcej nagrywać. Yy, będę miał więcej wolnego czasu. Oczywiście powiem o swoich planach, opowiem też trochę o Holandii, jak tam było, zrobię takie podsumowanie, bo pewnie większość jest zainteresowana tym. No i chciałbym jeszcze wiedzieć, yy, czy mnie oglądacie, jakich mam widzów, w sensie z jakiego rejonu, czy z Polski, z jakiego dokładnie rejonu jesteście. I czy też dużo ludzi mnie z Holandii ogląda, też bym chciał wiedzieć, także też piszcie w komentarzach. No i co? I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja oczywiście serdecznie wszystkich pozdrawiam i życzę wam miłego oglądania oczywiście. No i zostawcie jakąś, jakiegoś suba, łapeczkę yy, i dzwoneczek oczywiście, jeśli chcecie być na bieżąco. Yo!
I jeszcze raz włącz. Ale nie gadaj nic. Włączyłaś? Siemanko, z tej strony Junior. Jedziemy oczywiście po makrelę dla dziecka. I przejechałem właśnie, kurde. Słuchajcie, Junior sobie, pewnie wielu z was się zapyta. Oczywiście jeśli chodzi o tego koń, konia na drodze, to Junior sobie poradził.
Kosa?
Poradziłem sobie z koniem, bo nie widać tego na nagraniu. Tak, tak było. Się przygazowałem, koń spierdzielił i nie było kunia. Także no co, Junior zawsze daje radę, nie?